Przed Sylwestrem oprócz wyboru miejsca zabawy, kreacji i fryzury warto zastanowić się również nad bezpieczeństwem. Wielu z nas nie wyobraża sobie pożegnania starego roku bez fajerwerków. Ale warto pamiętać, że sztuczne ognie mogą wyrządzić krzywdę. Marta Cichocka.
Gdy chcemy sami zbliżyć się do takiego efektu, musimy pamiętać o kilku podstawowych zasadach.
Nie puszczajmy petard wewnątrz pomieszczeń, nie w ciasnych miejscach, nie puszczajmy petard z okien, z balkonów. Duża petarda, która wybuchnie nam w rękach, czy na skórze, czy przy skórze, jest w stanie spowodować duże uszkodzenia naszego ciała, czy jest w stanie rozerwać rękę.
Ważne jest też to, gdzie i jaki produkt kupujemy. Mimo częstych kontroli Straży Miejskiej fajerwerki wciąż można kupić na targowiskach. Na placu Barlickiego dzisiaj było kilka takich stoisk.
Zachodzi tu podejrzenie, że jedno z tych stoisk przynajmniej wprowadza do obrotu materiały pirotechniczne o większej sile jakby pirotechnicznej tych materiałów. No będziemy musieli wezwać tu na miejsce czwarty komisariat policji i prawdopodobnie inspekcję ze straży pożarnej.
Ponadto sztuczne ognie kupowane na targu mogą być przeterminowane lub źle zabezpieczone przy sprzedaży.
Trzeba zwracać uwagę, aby artykuły miały instrukcję obsługi w języku polskim i też oznaczenie, że są dopuszczone do handlu na terenie naszego kraju, nie wymagają specjalnego pozwolenia.
Jak uprzedzają strażnicy miejscy, lepiej kupować fajerwerki w sprawdzonych miejscach, które posiadają odpowiednie zezwolenia. Ponadto trzeba pamiętać, że sztucznych ogni nie można sprzedawać dzieciom.
My mamy doświadczenie w używaniu tych baterii, tych fajerwerków. Sami osobiście wykonujemy profesjonalne pokazy, więc praktycznie wiemy, jak działa każda z tych rzeczy, jakie niesie zagrożenia ewentualne.
I tu sprzedawca może wytłumaczyć, jakie środki ostrożności trzeba zachować przy wystrzale każdej petardy, a jest w czym wybierać.
Na przykład ta bateria ma 120 wystrzałów, czyli jak sama nazwa wskazuje, możemy ją podziwiać przez około 120 sekund i tu już nam się tworzy taki mini cały pokaz, tak? Czyli odpalamy raz, no i mamy czas, żeby otworzyć szampana i oglądać fajerwerki o północy.
I na koniec przypominamy, że legalnie można odpalać fajerwerki tylko w Sylwestra i Nowy Rok. Próba przeprowadzona jeszcze dziś może kosztować nawet 500 zł mandatu.